Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak zapowiadałem, w poniedziałek pojawiają się wyniki rozdania na The Sims cztery Uniwersytet. Przepraszam, że tak późno od razu, ale niestety no jestem pomiędzy jednym kolokwium a drugim kolokwium. Osoby, które studiują, wiedzą, jak jest. No i niestety no tak wyszło, że, że niestety no, no, no trzeba się czasem po prostu nauczyć. No, no takie jest życie, słuchajcie. Ale jestem, słuchajcie, no i teraz będziemy sobie losować. Jak widzicie, jest dziewiętnasta dziewiętnaście, nie wiem, o której ten film się pojawia. Ja tutaj już wpisałem link do naszego filmu i będziemy sobie wybierać randomowego. Uwaga, proszę bardzo, najpierw sobie znajdziemy wszystkie komentarze, zobaczymy, ile komentarzy napisaliście i następnie wybierzemy sobie randomowego zwycięzcę. Zaraz się dowiemy, kto to jest, sprawdzimy, czy wszystkie punkty, o których mówiliśmy w rozdaniu, ta osoba wykonała, no i dowiemy się, czy to właśnie ta osoba wygrała najnowszy dodatek do The Sims cztery. Słuchajcie, na samym początku chciałem wam jeszcze dodatkowo podziękować, słuchajcie, za dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, bo wybiło mi dokładnie wczoraj. To wszystko dzięki wam, mam nadzieję, że tak zostanie. Dokładnie napisaliście cztery tysiące dwieście trzydzieści siedem komentarzy, także jeszcze podziękuję wam po raz kolejny. Dzięki to wam wszystko się wydarzyło. Mam nadzieję, że zostaniecie tutaj po tym konkursie, nie będzie tak, że odsubskrybujecie mnie. No nie chciałbym tego, powiem wam szczerze, bo jakby człowiek coś robi, tak, i, i wy go subskrybujecie tylko po to, żeby wygrać, no to jakby, jakby nie wiem, czy chciałbym takim osobom jakby dawać e, kod. No, no nie wiem, to jest takie jakby średnie. Ja wam coś daję, więc wydajcie coś od siebie. Dobra, okej. Słuchajcie, e, wybierzmy sobie randomowego zwycięzcę. Uwaga, startujemy. Ja zamykam oczy, boję się, boję się, boję. Uwaga, kogo my tu mamy? Lecą jakieś niki przeróżne. I mamy November Night. Zobaczymy, czy na Instagramie November Night mnie obserwuje. Ja już sekunda wchodzę. November... Hmm, nie widzę X November Night, aby mnie obserwowała. Spróbuję jeszcze raz. Słuchajcie, X. Może znajdę przez Instagrama November Night. Jest to Julia. Zobaczymy, czy Julia mnie obserwuje. Nie, obserwuje mnie. Dobra. Julia, słuchaj, gratulacje ci wygrania tej, tego właśnie dodatku. Mam nadzieję, że jeszcze go nie kupiłaś. Także gratulacje, pamiętajcie, kochani, że to nie jest jedyne rozdanie na moim kanale. Będzie jeszcze tych rozdań więcej. Cieszcie się ze szczęścia Julii. Tym razem wygrała Julia, następnym razem wygra ktoś inny, słuchajcie. Także nie martwcie się i nie hejtujcie osoby, która wygrała. Jak widzieliście, nic tutaj nie przygotowałem, nic tutaj nie montowałem, to wszyściutko jest losowe. I e, pamiętajcie, zachęcam was do tego, abyście, słuchajcie, pozostawali e, i subskrybowali dalej mój kanał, bo nie będziecie tego żałować, będą się dalej pojawiały takie rozdania. A Julii jeszcze raz gratuluję, na ciebie, do, napiszę do ciebie prywatną wiadomość na Instagramie i tam się ugadamy z wszystkim. Wam dziękuję, pamiętajcie, cieszcie się szczęściem innych, bo wtedy do was szczęście też kiedyś przyjdzie. Jak będziecie narzekać, jak nie będziecie cieszyć e, czyimś szczęściem, to w końcu karma was dopadnie i nigdy nic nie wygracie. Tak to działa, słuchajcie, ja w to wierzę, nie wiem, czy wy w to wierzycie. Mam nadzieję, że tak. I pamiętajcie, nie odsubskrybujcie mnie, bo się zdenerwuję i już rozdań nie będzie. <laughs> Nie, no dobra, oczywiście żart. To co, dziękuję wszystkim bardzo, bardzo mocno za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, słuchajcie, do następnego, do zobaczenia i cześć. Mam nadzieję, że cieszycie się, że udało wam się wziąć udział w tym e, rozdaniu i będzie was więcej w przyszłości. Dziękuję jeszcze raz za dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, naprawdę wiele to dla mnie znaczy. I widzimy się w kolejnym odcinku, kochani. Do następnego, do zobaczenia i cześć.